Zauważyłem, że chłodzenie w tej głowicy nie jest wystarczająco dobre. Zaraz zobaczymy, co jest tego powodem tak naprawdę. Tutaj mamy mocowanie narzędzia. Tutaj są dwa wentylatory chłodzące wydruk. I tu są takie fandakty, czyli takie prowadnice powietrza. I one mają za zadanie schłodzić wydruk, który tutaj powstaje. Jeżeli tego nie zrobią, to później kładąc drugą ścieżkę, głowica napotka na taki jeszcze płynny materiał i ten płynny materiał może się odkształcić i na wydruku powstaną różne dziwne rzeczy. Ale tutaj widzimy tak, troszkę zdeformowane te wyjście tych kierownic powietrza, przez to, że ten blok się nagrzewa, w zależności od materiału, ale może się nagrzewać do dwustu pięćdziesięciu stopni, powiedzmy dwieście sześćdziesiąt. I jak widać, te kierownice narysowałem sobie za blisko. Tutaj naprawdę nie ma praktycznie przerwy. Ta kierownica jest bardzo zdeformowana. Tutaj nawet gdzieś był taki otworek w niej. O, jak widać. Więc powietrze nam ucieka bokiem, nawet chłodzi nam trochę blok. Mimo tego, że mamy tutaj e, taką nakładkę silikonową. Widok ze slicera już przeprojektowanych tuneli chłodzących. Zmianę tuneli będę robił na dwóch głowicach, dlatego drukuję od razu dwie pary. Dodatkowo chcę wymienić wentylatory na mocniejsze. Pod koniec filmu zrobię test pokazujący siłę nadmuchu starych i nowych wentylatorów już po zamontowaniu nowych tuneli chłodzących. Dzięki temu będziecie mogli zobaczyć, że to właśnie wymiana wentylatorów zrobi największą różnicę. No dobra, teraz tak patrzę na tą głowicę. No to tak, tutaj niestety, ale mamy pękniętą tą osłonę wentylatora. Powstało to przez to, że głowica jedna w drugą uderzyła przy parkowaniu. No i niestety się rozleciało, tutaj też mocowanie poszło. No dobrze, ale skupmy się na wymianie. No, jak widać tutaj troszkę to już jest y, zmęczone. To są śrubki M półtora albo M dwa, więc bardzo, bardzo cienkie. No i dobra, teraz widzimy, co tu się wydarzyło. Mamy tutaj przejście powietrza, tutaj mamy takie zdeformowane, więc już widać, że ten wentylator <clears throat> nie działał jak trzeba. Zobaczymy, czy tutaj się nic nie stało grzałce, ale nie, wszystko wygląda w porządku. No i co? I mamy tutaj kolejną śrubę. No dobra, zobaczmy tutaj, co się wydarzyło. Tutaj widać białe przypalenie od grzałki. No tutaj to już praktycznie w ogóle to powietrze nie wychodziło. Błąd w rysowaniu, troszkę za blisko. Temperatura zrobiła swoje. Zamontujemy te nowe kierownice. O, to świeżo z drukareczki. No i nawet ciasno, ale, ale pasuje. Mm, teraz zobaczymy tutaj. Na tą stronę. O, tu jest jeszcze śruba jedna. To jeszcze to odkręcimy.
No dobra, czyli tak, jedna kierownica jest zamontowana. Te wentylatory nie są jakiejś super jakości. Są to jakieś tanie Chińczyki, to znaczy słabo dmuchają. W drugiej głowicy założyłem G D S Time. Tam jest podwójne łożyskowanie i te wentylatory już mają bardzo mocny przepływ powietrza, bardzo duży. No dobra, doszło ładnie. No tak, tylko teraz bez tej osłony, która idzie na ten tył, ten wentylator chłodzący głowicę, chłodzący radiator w głowicy. No niestety to nam się będzie rozjeżdżać. Znalazłem taką, mm, taką plakietkę. To jest wydrukowane z takiego troszkę bardziej odpornego na temperaturę, aczkolwiek też chyba dziesięć stopni tylko jest różnicy pomiędzy zwykłym P E T G a, a tym materiałem. To jest P E T G z dodatkiem włókien węglowych. Dokładnie, carbon fiber. Tak samo wydrukowałem z włókien węglowych te y, kierownice powietrza. No dobra, a, spróbujemy to wcisnąć, ale... No i weszło. Pięknie weszło, powiedzmy. Będzie się trzymać. Montując takie coś, czyli z takim dynksem tutaj, pozbywamy się śrub. A z śrubami no to jest trochę problem, żeby skręcić takie małe. Jest to M dwa, a to M dwa to jest jednak, y, czy tam M, M półtora. Są takie zegarkowe śrubki. No popatrzcie, jakie to jest małe. To naprawdę wypada z rąk, a nakrętki są, są takie. Nawet <laughs> ciężko zobaczyć. No nic, tutaj coś jest za dużo tego materiału. Spróbujemy to zaostrzyć i to takiej, <laughs> jak to się kredkę ostrzy. A może wezmę troszkę papierku? Tylko ciężko tutaj podejść. Niestety. Jest, okej, super. Weszło pięknie. Może nie aż tak pięknie, ale jest y, zablokowane. No i teraz widzimy, że <clears throat> to jest narzędzie T zero. Dobra, to w międzyczasie jak czekamy na wydrukowanie tej osłonki, to może sobie ją odkręcimy. Bierzemy jakiś taki, jakiś taki bicik mały. I co? Odkręcamy go. O, i to jest dobry, dobry pomysł, żeby troszkę przeczyścić tą głowicę, bo tam się nabrudziło. No, ten wentylator dosyć mocno dmucha nawet. No też jakiś chiński. Ale jest okej. Weźmiemy taki, taką miotełkę gumową, ale to chyba nic nie da. To chyba nic nie da, bo to jest takie mm, twardy ten kurz. Tak, miotełka do czyszczenia głowicy. To jest najlepszy. Jeszcze się jakaś nakrętka wysypała. O, akurat ta nakrętka by się przydała tutaj. <laughs> Z nakrętkami jest taki problem. Z tymi nakrętkami, bo są bardzo, bardzo małe. No i tutaj mamy delikatny problemik. I co dalej? Dobra, musimy się zmienić na tego bita drugiego, bo ta nakrętka jest tak mała, że nam zaraz tutaj odpadnie sama. Uuu.
Ale muszę zmienić ten sposób montażu, bo jak przyjdzie wymienić te wentylatory boczne, no to tracimy bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu. Zresztą jak widać. No dobrze, chyba mamy. Całe szczęście. Ok. Dobrze, to przeczyścimy dalej. Zmieniam bita z powrotem, żeby ten kurz wyszedł. Ech, wiecie co, chyba to zdejmę jednak. Będzie prościej. Nie chciałem tego robić, żeby nie uszkodzić czegoś, ale ach, może tak będzie prościej. Ok. Teraz to przeczyszczę. No dobrze, z grubsza jest. Teraz muszę to wcisnąć. Dobra. Tylko teraz musimy wydrukować tą osłonkę. Postanowiłem, że wydrukuję troszkę odświeżoną osłonę na wentylator chłodzący głowicę. Troszkę zwiększyłem tutaj grubości tych mocowań. No i ogólnie wydrukuję ją z materiału P E T G z C F, żeby była troszkę mocniejsza, wytrzymała większe temperatury. Widzę, że trzynaście minut wydrukowa- do wydrukowania. Zapisujemy i ruszamy. No i dobra, mamy wydrukowany elemencik tutaj, osłonę. Teraz będziemy przekręcać, a później e, odpalę lutownicę, bo chciałbym tutaj zamontować, mm, włożyć tutaj filament po prostu, kawałek filamentu. Lutownicę ustawimy na jakieś dwieście stopni, weźmiemy P E T G. Teraz mamy kawałek filamentu i myślałem, żeby ten filament przełożyć tu. Jeżeli go zablokujemy tutaj czymś, to on już nie wypadnie. Ucinamy jakiś kawałeczek, czyli co, dwa takie kawałeczki małe. Okej, dobra. Jak włożę ten filament tutaj, tutaj ten kawałek filamentu spłaszczamy lutownicą. No tak, żeby zrobił się taki koreczek, który nam nie przejdzie dalej. Teraz robimy to samo z drugą stroną. Dobra, czyli mamy teraz z dwóch stron taki czop. To najfajniejsze, że to jest tylko filament, więc mamy go pod dostatkiem. No tylko teraz tak. Świruje nam strasznie ten wentylator. Aż się rwie do roboty. Czyli dajemy tu. To nie jest proste. Ach, ty wentylatorze. A mógłbym go wyłączyć, ale mm, wtedy zgasłoby mi oświetlenie. A chciałem, żeby było coś widać. Jak ten wentylator przeżyje <laughs> dzisiejsze mocowania, to będzie fajnie. No dobra, weźmiemy pęsetę. No i teraz tak, teraz pasowałoby wrzucić wentylator. Czy dobrą stroną? Dobrą stroną. No musi dmuchać w którą stronę? Musi dmuchać w tamtą stronę, czyli nawiewać nam na ten radiator, tak? Czy tędy się zmieści? Nie wiem, czy tędy się zmieści.
Może się zmieści tędy. Nie, tędy też się nie zmieści. Dobra. No od dołu no to nie. To musi być, to musi być tym bokiem. Dobra. Myślę, że jest nieźle. No i teraz tak, tutaj mamy filamencik do, do zamocowania. Super. No dobra, wentylator siedzi. Teraz zrobimy troszkę krótszy tutaj filamencik. Weźmiemy lutownicę dwieście stopni i przytrzymam tutaj i zrobię takiego czopa, tak żeby nam to nie wypadło. I z drugiej strony to samo. No i dobra. I wygląda na to, że głowica będzie działać. Jeszcze włączymy wentylatory, zobaczymy, czy wszystko jest w porządku. No dobra, one, one, <laughs> one ledwo chłodzą. Niestety, ale bardzo słabe są te wentylatorki. Stary wentylator po lewej, nowy po prawej firmy G D S Time. Właśnie wymieniam wentylatory, lutuję nowe przewody. Te wentylatory kręcą się dwanaście tysięcy obrotów na minutę. Elektronika działa na dwudziestu czterech woltach, jak, tak, tak jak cała elektronika w drukarce. A przepływ powietrza jest na poziomie cztery przecinek siedemnaście C F M, co daje nam siedem przecinek jeden metra sześciennego na godzinę. Dodatkowo są podwójnie łożyskowane, dlatego kręcą się z mniejszymi oporami. Na wszystkie lutowane połączenia nakładam koszulki termokurczliwe, żeby wzmocnić połączenie i zapewnić dobrą izolację. No dobra, teraz wentylator chodzi na full. W tej słabszej głowicy. A opuszczam ją troszkę jeszcze w dół. Ale nic się nie dzieje. Podjedziemy do góry. Mamy narzędzie pierwsze. Podsumowując, poprawa chłodzenia polegała na przeprojektowaniu i wymianie tuneli do chłodzenia, aby nadmuch był skierowany stricte na wydruk. Zmiana filamentu z P L A na P E T G z dodatkiem włókna węglowego miała na celu zwiększenie żywotności tuneli. Kluczowa również była wymiana wentylatorów na mocniejsze. Pozwoliło to usunąć wady niedostatecznego chłodzenia wydruku. Jak widać na porównaniu Benchiego, kadłub jest zdecydowanie lepszej jakości. Dajcie znać, czy takie treści dotyczące budowy oraz przebudowy drukarki D I Y są dla Was interesujące. Cześć!